Ostatni raz już tutaj yy, walcuję, odeptuję na kukurydzę, i wtedy już będziemy tutaj przykrywać. Niestety, tak słabych zbiorów nie było od kurde lat. Że lat. przeważnie kiedyś siedzieliśmy tutaj. A, i tutaj było tak, to się, 8 przyczepnie. A to jest mniejsze pole niż teraz mieliśmy e, zasadzone kukurydzy.